No cześć. Zaczynamy Główny Szlak Świętokrzyski. Ja jestem Piotr.
Ja jestem Maciej.
To jest Maciej. Dziś jest piątek, dwunastego maja, godzina dziesiąta. Zaczynamy swoją pierwszą przygodę na tym szlaku. Do zobaczenia. No hej. Minęliśmy bardzo piękną alejkę drzew z rzepakami rosnącymi po obu stronach. Następnie cmentarz ofiar pierwszej wojny światowej. A teraz w końcu mamy pierwsze podejście. Idziemy pod górkę. Na szczęście w lesie, więc jest całkiem przyjemnie, ale już trochę się sapaliśmy. Wbrew temu, co mówili niektórzy, że w Górach Świętokrzyskich jest całkiem płasko. Otóż nie. Są podejścia i jeszcze kilka dzisiaj będziemy mieli. I co my tu mamy?
Truskolaska.
Truskolaska, czterysta czterdzieści osiem metrów nad poziomem morza. Kawał góry. Drugie podejście na górę o wesołej nazwie Wesołówka.
Wesołówka.
I będziemy się musieli mocno rozglądać, żeby tej góry nie przegapić, bo pierwszą o mały włos byśmy przegapili. Bardzo niepozorne są oznaczenia tutejszych szczytów. No, szczyty też są niepozorne, więc może to jest tak specjalnie zrobione. E, testowana jest czujność turysty w Górach Świętokrzyskich.
Korzystając z okazji, że idziemy chwilę po płaskim, parę słów o szlaku, którym idziemy. Jest to główny szlak świętokrzyski imienia Edwarda Moskalskiego, który jest wytyczony pomiędzy miejscowościami Gołoszyce i Kuźniaki i liczy około dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu sześciu kilometrów. Szlak ten zazwyczaj pokonuje się w ciągu trzech dni, co mamy zamiar zrobić. Oczywiście, o ile nam siły pozwolą. O pogodę raczej się nie musimy martwić, bo prognozy są bardzo optymistyczne, bez deszczu, ma być cały czas ciepło, więc wszystko w naszych nogach i głowach zapewne. Mhm. Wchodzimy do rezerwatu Małe Gołoborze i teraz będziemy próbowali znaleźć ten, znaleźć to Gołoborze, bo ostatniego szczytu no nie widzieliśmy. Tak szybko idziemy, że <laughs> jakoś nam umknął. I co? I teraz droga będzie nas prowadziła na szczyt Szczytniaka, gdzie najprawdopodobniej zrobimy sobie pierwszą dzisiaj przerwę. W tym momencie mamy około dwieście, dwieście dziewięćdziesiąt metrów podejścia, więc na szczycie górki będzie idealny moment na przerwę. No i dotarliśmy do szczytu Szczytniaka, pięćset pięćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. Szczyt jest mało okazały, w całości zalesiony, bez widoków. No chyba że widok na Maćka jedzącego. Co ciekawe, spotkaliśmy pierwszych turystów dzisiaj. Para idąca szlak w drugim kierunku, mówiąca, że jest mokro, dużo błota po drodze, nie ma sklepów i w ogóle to chyba trzeba zawrócić, nie? Ogólnie. <laughs> No. Co ciekawe, jest tutaj takie drzewo Na którym ktoś wyrył swoje inicjały i wyznania miłości. Co ciekawe, niektóre są wyryte bardzo, bardzo wysoko, co świadczy o tym, że akt wandalizmu miał miejsce już jakiś czas temu. Tak oczywiście, oczywiście nie robimy. Tym bardziej, że mamy tutaj kolejny rezerwat przyrody, Szczytniak. To co? Szybkie jedzenie i idziemy dalej. Schodzimy powoli do Trzcianki, chyba tak się nazywa ta miejscowość. No tutaj szlak już trochę mniej wesoło wygląda. Pełno jest jakichś wąwozów, mokrych ścieżek rozjeżdżonych. No po deszczu tutaj nie byłoby zbyt wesoło. No ale cóż, idziemy dalej. Tu Maciek dokumentuje tropy. Co chwilę znajduje ślady bytności wilka, jelenia lub innego dzika. I znów do góry. A miało być tak płasko i przyjemnie. A tu kolejne podejście, na którym łapiemy zadyszkę. A najwyższe podejście jeszcze przed nami. I to będzie taki deserek na sam koniec dnia. Udało nam się wyjść z lasu. <laughs> Trochę ciemno było, szczerze mówiąc. I, e, i mokro. No a teraz proszę, Maciej dziarsko idzie. Zbliżamy się do drogi, po przekroczeniu której będziemy wchodzić na Łysą Górę. Na Łysą Górę. I to będzie dzisiejsze najwyższe wzniesienie, które e, musimy pokonać. E, A tymczasem idziemy bardzo ładnym wąwozem. O, tak to wygląda. Bardzo, bardzo sympatycznie.
No i pijemy na zachrystii. <laughs>
Pięknie. Może batonik.
A to chyba nie jest taki głupi pomysł.
Chyba że bułeczkę, bo ty jeszcze też masz chyba, nie?
No mam bułeczkę, ale bułeczka chyba nie teraz. Nie wiem zresztą w sumie, co z nią zrobić.
Znaczy właśnie, bo chyba nie wiem, bo batonik to można w każdej chwili, a bułeczki to już trzeba by zjeść, bo no co, na kolację zjesz bułeczkę po, po wyjściu z karczmy.
Nie jest to dobry pomysł. Bez sensu. Gdzie my jesteśmy?
To ja wchodzę, wchodzę w bułeczkę w takim razie. I to będzie ostatnia bułeczka.
Jesteśmy w miejscowości Paprocice pod kościołem i teraz będziemy zmierzać do Trzcianki. Mamy tam dwa i trzy dziesiąte kilometra. I następnie z Trzcianki będziemy wchodzić na Łysą Górę, a następnie skierujemy się do Huty Szklanej, gdzie będziemy nocować. No i zaczęliśmy podejście pod Łysą Górę. No i tu jest, jest bardzo ładnie. Tutaj ten szlak E, już jest uporządkowany. Jest piękny las, przez który idziemy. Zaczęły się kamienie, skałki. E, no tak by to mogło wyglądać do końca, bo jest naprawdę, e, naprawdę ładnie. No podejście, tak jak mówiłem, jest, ale nie jest jakieś straszne. E, idziemy sobie spokojnie do góry. E, i pewnie pod klasztorem, bo na Łysej Górze jest e, klasztor Świętego Krzyża. Tam się pewnie zatrzymamy e, ostatni raz już e, dzisiaj. No i doszliśmy do Świętego Krzyża. Tu trochę wieje, żeby nie powiedzieć, że piździ jak w Kieleckim. E, no, szybkie zwiedzanie sklepu z pamiątkami w celu przybicia pieczątki do książeczki i idziemy dalej. Tu jeszcze o, wieża, kawał wieży, kawał betonu. No i do mety niecałe trzy kilometry. E, a po drodze jeszcze jakaś karczma podobno. No, zobaczymy, jak będzie. No i na koniec główna atrakcja, droga asfaltowa. dwa i pół kilometra drogą asfaltową, ale za to prosto do karczmy, a później na kwaterę. No i dotarliśmy. siedem godzin, jedenaście minut. Maciej żyje. Schabowy <laughs> Izo, izotoniki gotowe. E, także nie jest źle. Żyjemy, przeszliśmy pierwszy dzień. E, zegarek sugeruje dziewiętnaście godzin odpoczynku. Tak mi przykro, <laughs> raczej się to nie uda. E, no i co? No to chyba tyle. Zjemy kwaterka, może jeszcze sklep, e, po więcej izotoników i co? I do jutra.
Dotarliśmy do agroturystyki Szklana Polana w hucie również szklanej. Tak wygląda pokój. Mamy piękne łóżka piętrowe, idealne na kolonie. E, proszę, jedno łóżko większe. Maciej korzysta. E, ba, pokój jest luksusowy, gdyż mamy kominek e, i mamy, i mamy kuchnię. E, no, żeby nie było tak kolorowo, e, to niestety nie wszystko poszło tak, jak pójść powinno. E, mieliśmy dostać tutaj obiad, kolację. No, okazało się w ostatniej chwili, dzisiaj dosłownie w trakcie naszej jazdy tutaj, że obiad, kolacji nie dostaniemy. E, mieliśmy mieć transport i mieliśmy być podwiezieni z końca, z końca szlaku do początku. No i też się dzisiaj okazało, że, że w niedzielę nie dadzą rady nas podwieźć, więc nie wiemy, jak wrócimy. Będziemy sobie musieli jakoś radzić. Mieliśmy mieć jutro śniadanie i też się okazało, że nie da się zrobić tego śniadania. Na szczęście poprosiliśmy o jajka i o bułki i to udało się zorganizować. Więc jutro rano mamy jajecznicę, skoro świt, i ruszamy dalej w trasę. Czy polecamy tą agroturystykę, Maciej?
Raczej mocna trójka na dziesięć.
trzy na dziesięć. Raczej nie. Nie dostaliśmy też ręczników, więc...
I nie ma mydła w toalecie.
I nie ma mydła. Nie ma mydła, nie ma ręczników. Jest pościel, są łóżka piętrowe. Jest kominek, który strasznie grzeje.
Ale miło jest, miło.
No jest miło. To jest miło.
No, jest miło.
Jest Wi-Fi darmowe. I co? Nastroje dopisują po przejściu trzydziestu kilometrów. Kondycja ok, nogi ok, więc jutro kontynuujemy. Do zobaczenia.